Siema, ziomeczki, z tej strony Madar. Witam was w odcineczku z nowej serii na tym kanale, w której będziemy sobie sprawdzać po dwie podróby różnych gier, które były lub są nadal popularne. Dzisiaj będzie to Minecraft, ale kiedy indziej, kto wie, może będzie coś innego. No i co, mam nadzieję, że ta seria zostanie przez was pozytywnie przyjęta, a ja już nie przedłużam i lecimy do pierwszej podróby. Okej, jesteśmy już w pierwszej grze, która nazywa się Realmcraft. No i sam wstęp jak na razie robi dość spore wrażenie. Dobra, tryb jednoosobowy, wieloosobowy. O, poczekaj, damy wieloosobowy. Ej, to jest rozbudowane dość, dobra. Tylko z tego, co się nie mylę, to trzeba się zalogowywać, a na razie nie mam na to czas. Dobra, damy sobie tryb jednoosobowy. Tryb kreatywny, tryb przetrwania. Na razie może dajmy sobie tryb przetrwania. Spróbujemy. Okej, zobaczmy, co tu jest. Dobra. Czy to jest bardziej... Okej, zróbmy sobie najpierw początkujące rzeczy. Nie no, jak na razie w sumie to fajnie wszystko wygląda. Nie! Co? Czy to jest kurczak? Pokaż się. Tylko troszkę się tu ciężko chodzi, powiem tak. Chodź, to jak się wynurzać? Pokaż się. Jakie realistyczne dźwięki, to jest ogólnie chyba taki... No, kurczak. Zobaczymy, czy jakieś ciebie mięso wypada. Aha, to jest już przepalone? A, surowy, dobra. Okej. Ej, czekaj, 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 czekaj. Gra jest jak na razie bardzo fajna. Dobra. Teraz zobacz. Okej, dobra. No, co to jest? Okej, dobra, spróbujmy coś tu skraftować. O. O, w ogóle tak wyglądam. No stwórz. Nie, no tu jest bardzo dobrze. Stwórz rzemieślniczy. To może... Stwórz, nawet nie... Nie, no trochę mnie już denerwuje to, że ten... Że tutaj ciągle trzeba ten... No! Tak ciągle jakieś osiągnięcia ci dają. Okej. Zróbmy sobie może za chwilę jakiś... Co to jest? Okej, nie wnikam na razie. Dobra, postawmy sobie crafting.
Drewniany miecz. To zróbmy sobie na razie... Zróbmy sobie kilof. Aha. Ale motyka! Nie, nie, nie chcę motyki! Ja cię, co to jest jakiś kilof? Nie! <laughs> Dobra, stworzymy na razie motykę. Nie no, świat na razie prezentuje się bardzo dobrze. Ogólnie fajne, nawet dość są dobre tekstury. Dajesz, dajesz, dajesz. Jestem ciekaw, jak to będzie w nocy. Poszukamy sobie na razie... O, dobra, cave. Lecimy. O, dobra, za ciemno, za ciemno, dobra, zdecydowanie za ciemno. Kurczę. Nie no, spoko świat. Co to? Zobaczmy, jak świnie wyglądają. To jest świnia? Ja ci powiem, ale... Dobra, taki sam głos jak w Minecrafcie. Nie no, słoneczniki. Ja cię, ale fajne. Okej, jestem już w trybie kreatywnym, ponieważ chciałem sobie zobaczyć, jak różne mobki tutaj wyglądają i wybrałem te, których na bank nie ma w Minecrafcie. Dobra, pierwsze to lew. Pokaż. Ale zarąbisty! Nie, jakby w Minecrafcie były takie... Ale nie no, postarali się. Bardzo ładny, powiem tak. Dobra, drugim stworzeniem jest... O. Klitczu? Nie wiem. Może się w wodzie Co to jest? To taki ośmiornica gast? Okej, nie wnikam dalej. Jak na razie... Ej, ale fajne, patrzcie jaki... Nie no, zarąbiste. Żywiołaka teraz zespawnujemy. Co to jest? Pokaż, jaką masz buzię. Typie. Halo, typie. Dobra, zespawnujmy drugiego. No. O, ej, ale zarąbiste. Nie no, ej, ta gra wywarła na mnie duże wrażenie jak na razie. Dobra, zobaczmy, co mamy dalej. Z tego, co widzę, skorpion, nie gadaj. Tu są realistyczne skorpiony. Nie no, pokaż dalej. Nie. Wow.
Pod względem zwierząt jest bardzo dobrze. Modliszka? Ej, tu jest rzeczywiście modliszka! Ej, nie, no te zwierzęta są zarąbiste. A mumia? Jak na razie zobaczyłem tutaj, że wszystkie stworzenia tutaj są bardziej w takim kółkowym bardziej. Nie jak w Minecrafcie są takie wszystkie kwadratowe, tylko są bardziej zaokrąglone, takie podkreślają na przykład tego lwa, te wszystkie mięśnie i tak dalej są podkreślone. I pirani... O nie! Pokaż. Ale koks! Ciekawe, jakby ich zaatakować, czy by ten całą watachą chodziły, nie no. Jednym słowem, ta gra jest koks. W porównaniu do Minecrafta, no ma większe tutaj wszystko, że od zwierząt aż po bloki i te sprawy, więc to ma duży plus. Jeżeli miałbym oceniać czy polecać, to ja bym tą grę ocenił na 9 na 10, no bo jedyne, co mnie tu wkurzało jak na razie, to achievementy, które ciągle się wyświetlały, ale resztę było fajne, aż po te wszystkie te tryby wieloosobowe, po te zwierzęta, nie no. Dobra. Teraz udajemy się do gry numer 2. No i jesteśmy już w drugiej gierce, która nazywa się UCraft Free, tak pisało na sklepie Play, więc nie wiem, ale nazywa się UCraft Free. No i po prostu grałem sobie w nią przez chwilę i nawet dość spoko giereczka poza paroma błędami. Ale dobra, na razie przedstawię wam moją chałupę. Oto mój dom. Tak, wiem, że dziadowski, ale najlepsze jest w nim to, że zwierzęta wchodzą mi do domu i po co mi taki dom? W ogóle to jest gra w 2D. Ale tak się zastanówcie, przynajmniej masz dużo zwierząt. Nie, bo nawet nie wiadomo, jak tu jeść. Patrzcie, klikam i nie mogę w ogóle nic zjeść. Najlepsze jest to, że tutaj macie, patrz, takiego autojumpika. W sumie to ogólnie gra się bardzo ładnie prezentuje. Szczególnie ten krajobraz za mną jest bardzo przepiękny. O, popatrzcie, to moja postać. Tak wygląda kraftowanie różnych itemów, które jest dość spoko. Jeden minus jak na razie jest to, że no, wszystkie moby wchodzą ci bezkarnie do domu. Oraz że nie da się w tej grze jeść. No popatrzcie, klikam, nie da się, klikam, nie da się. Wkurza mnie to. Ale najlepsze jest to, w Minecrafcie normalnie wrzucacie sobie jajka tak, żeby wam po prostu kurki jakieś wyrosły, a tutaj to jest takie szapuba! Czekaj. Szapuba, kurde! Patrzcie, jakie zarąbiste, rzuca się w powietrze i ten. Ale bo najgorsze jest czasami glitchowanie się w bloku. Jak na przykład teraz, nie mogę się ruszyć.
O, dobra, jest. No ogólnie gra prezentuje się dość dobrze. Pomimo tego, że nie da się tu jeść. Ale dobra, już pomimo ten fun fact. Okej, dobra, lecimy. Lecimy. I patrzcie, o takie bloki się O, patrzcie, jak wygląda kopanie. W sumie to zarąbiście. No. No, nie gadaj. W ogóle to jest taki Minecraft 2D i szczerze, jeżeli jesteście fanatykami budowania w Minecrafcie, to nie polecam tej gry. <laughs> Jak widzicie na załączonym obrazku, więc jeżeli miałbym ocenić tą grę, to tak 5 na 10, dlatego że tutaj ci wchodzą normalnie zwierzęta do domu i moby pewnie też. W ogóle, chyba że nie ma drzwi, może nie czaję tej gry jeszcze, ale no. Czasami się glitchuje w blokach, tego teraz jeszcze wam nie pokażę, ale no bo no glitcha się nie da tak wołać na zawołanie. Nie da się w ogóle tu jeść, ani nic z tych rzeczy, patrzcie, nie mogę tutaj nic jeść i to mnie denerwuje. Ale krajobraz jest ładny. No takie 5 na 10. Więc no. Poza tym gra się prezentuje bardzo dobrze. Więc ja wam dziękuję, że oglądaliście ten odcinek do końca. Oczywiście zachęcam do zasubskrybowania kanału i do zostawienia łapki w górę pod tym filmem. A ja się już z wami żegnam i elo!